Cześć, nazywam się Marcin Szura, a w tym filmie pokażę, jak zabezpieczyć naszą rodzinę. Rodzina jest dla nas najważniejsza, więc warto zadbać o ich ochronę. Staramy się dać swoim bliskim wszystko, co najlepsze. Jak możemy również dać im wszystko, co najlepsze, kiedy odejdziemy? W tym nagraniu odpowiem właśnie na to pytanie. Zabezpieczenie przyszłości naszej oraz naszych bliskich na wypadek naszego odejścia może zapewnić nam ubezpieczenie na życie. Wówczas, gdy my odejdziemy, pieniądze przyjdą do naszych bliskich. Co zapewnia naszej rodzinie polisa ubezpieczeniowa? Ochronę bliskich przed finansowymi skutkami naszego odejścia. Zapewni komfort życia naszym bliskim. Ubezpieczenie w wypadku każdej przyczyny śmierci. Wypłatę stu procent świadczenia, którą jest suma ubezpieczenia. Pozwoli nam zabezpieczyć kredyt hipoteczny. Rozszerzenie zakresu o inne ubezpieczenia dodatkowe. Jakie czynniki wpływają na składkę ubezpieczeniową? Po pierwsze, wiek. Czym jesteśmy starsi, tym składka, tym ryzyko jest większe i składka ubezpieczeniowa rośnie. Drugie, to są nasze choroby. Jeżeli jesteśmy na coś chorzy, może być tak, że ubezpieczyciel nie przyjmie nas do ubezpieczenia, ponieważ stwierdzi, że jest zbyt duże ryzyko. Aktualny stan zdrowia. No, ma dużą, duże znaczenie. No, tak jak mówiłem, to jest tak samo jak z chorobami. Jeżeli byliśmy na coś chorzy, ma to również wpływ na składkę ubezpieczeniową, tak jak aktualny nasz stan zdrowia. Wykonywany przez nas zawód. Czym bardziej zawód jest niebezpieczny, tym będzie wyższa składka, ponieważ jest większe ryzyko. Uprawiane sporty. Tutaj tak samo. Uprawiamy ryzykowne sporty, jakieś sporty ekstremalne, składka ubezpieczenia idzie w górę. Oczywiście również składka jest zależna od sumy ubezpieczenia. Czym większa suma ubezpieczenia, tym wyższa składka. Okres ubezpieczenia również ma znaczenie. Czym będzie on dłuższy, tym składka będzie bardziej uśredniona. Częstotliwość wpłaty składek. Najbardziej opłaca się płacić składkę roczną niż miesięczną. Jesteśmy wtedy w stanie zaoszczędzić więcej pieniędzy. Do składki ubezpieczeniowej na, w ubezpieczeniu na życie również wliczają się dodatkowe ubezpieczenia i one również mają swoją cenę. Czym ich będzie więcej, tym będzie wyższa składka.
Kiedy nasi bliscy otrzymają pieniądze za ubezpieczenie? Kiedy odejdziemy po długotrwałej chorobie? Jest to jedna z przyczyn, w których nasi bliscy mogą otrzymać pieniądze. Kiedy odejdziemy na skutek jakiegoś nieszczęśliwego wypadku, czyli na przykład będzie wypadek samochodowy, okaże się, że w nim odeszliśmy, wówczas nasza rodzina zgłasza się do ubezpieczyciela i otrzymuje po trzydziestu dniach wypłatę odszkodowana, odszkodowania. Również kiedy odejdziemy w wyniku zawału serca lub udaru mózgu. Jest kilka sytuacji, w których towarzystwo nie wypłaci nam odszkodowania. Towarzystwo może nam nie wypłacić odszkodowania, gdy śmierć była związana z działaniami wojennymi lub terroryzmem. Gdy ubezpieczony brał czynny udział w zamieszkach, w jakichś bójkach albo działaniach przestępczych, wówczas towarzystwo nie wypłaci nam odszkodowania. Gdy ubezpieczony popełnił samobójstwo, oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj tyczy się to do dwóch lat. Powyżej dwóch lat ubezpieczony, ubezpieczyciel wypłaci nam odszkodowanie. I ostatnia przyczyna, w której ubezpieczyciel nie wypłaci nam odszkodowania, gdy ubezpieczający zataił informacje na temat stawu, stanu zdrowia osoby ubezpieczonej, o które pytał ubezpieczyciel podczas zawierania umowy. Oczywiście o wszystkich sytuacjach, w których ubezpieczyciel wypłaci oraz nie wypłaci odszkodowania, dowiesz się w ogólnych warunkach umowy. Co warto wiedzieć o polisie ubezpieczeniowej? Jak dostosować ją do naszych potrzeb oraz potrzeb naszej rodziny? Po pierwsze, doradca ubezpieczeniowy powinien wyliczyć sumę ubezpieczenia, uwzględniając wszystkie koszty oraz posiadane przez nas zobowiązania. Po drugie, ubezpieczenie dla każdego członka rodziny należy rozpatrywać indywidualnie. Potrzeby męża nie zawsze będą takie same jak potrzeby finansowe żony. I na odwrót. Dlatego polisa musi być dostosowana indywidualnie do każdego z nas. Jeżeli chodzi o okres ubezpieczenia, powinien być wprost proporcjonalny do naszych najdłuższych zobowiązań. Czyli na przykład do spłaty kredytu, do emerytury albo usamodzielnienia się dzieci, dziecka. Jest to okres, do którego powinniśmy być ubezpieczeni. Zdecyduj, kto otrzyma wypłatę ubezpieczenia. No oczywiście to jest bardzo ważne, żeby zdecydować, kto otrzyma te pieniądze, żeby one trafiły jednak do naszej rodziny i dla naszych dzieci.
Pomyśl również o swoich aktualnych potrzebach i jak zabezpieczyć nie tylko swoich bliskich, ale również siebie. O tych właśnie dodatkowych ubezpieczeniach opowiem w innym nagraniu. Teraz porozmawiajmy o ubezpieczeniu ze zwrotem. Jest to kolejny rodzaj ubezpieczenia na życie. Działa tak samo jak zwykła polisa, lecz tutaj dodatkowo, gdy zakończy się okres umowy, zostają nam wypłacone nasze składki. Takie ubezpieczenie nazywa się ubezpieczeniem na życie i dożycie. Co może nam zapewnić taka polisa? Oczywiście tak jak zwykłe ubezpieczenie, wypłatę świadczenia gdy naszym bliskim, gdy odejdziemy, ale tutaj również otrzymamy zwrot wpłaconych składek, kiedy skończy się okres umowy. Wartość wpłaconych składek jest oczywiście gwarantowana. Całe świadczenie jest wolne od podatku dochodowego. Nasze pieniądze pracują dla nas, dzięki czemu ich nie tracimy. No i oczywiście wszystkie inne korzyści, jakie wynikają ze zwykłej polisy ubezpieczeniowej na życie. Taka polisa chroni nas tak samo jak zwykłe ubezpieczenie. Zapewnia nam wpłatę wpłaconych składek w dwóch przypadkach. Pierwsza sytuacja jest to zakończenie umowy ubezpieczenia. Wówczas otrzymujemy zwrot naszych środków. Otrzymamy sto procent zwrotu naszych wpłaconych składek lub na przykład dziewięćdziesiąt procent. Jest to wszystko zależne od okresu ubezpieczenia. Im dłuższy okres, tym większa suma procentowo wy-, wypłaconych pieniędzy. Druga sytuacja jest to wypowiedzenie umowy ubezpieczenia. Wówczas za zerwanie umowy otrzymamy mniejszą część naszego ubezpieczenia. Nie warto rezygnować z tego typu polisy, lepiej zawiesić składkę. Większość ubezpieczycieli umożliwia zawieszenie składki po około pięciu latach. Wówczas nic już nie wpłacamy i dalej jesteśmy ubezpieczeni do końca okresu naszej polisy. Dobrze, ostatnim wariantem ubezpieczenia jest to właśnie ubezpieczenie ze zwrotem plus do tego ubezpieczeniowe fundusze kapitałowe. Takie ubezpieczenie działa tak samo jak ubezpieczenie ze zwrotem, lecz dodatkowo otrzymujemy subkonto, na którym możemy wpłacać dodatkowe pieniądze i je inwestować. Tutaj wpłaty nie muszą być regularne. Na subkoncie gromadzimy środki, które następnie inwestujemy w ubezpieczeniowe fundusze kapitałowe. Inwestujemy według dobranego oczywiście do nas ryzyka inwestycyjnego. Im bardziej ryzykowna inwestycja, tym większy zysk lub strata. Inwestując w fundusze bezpieczne, mamy mniejszy zysk, ale za to straty też są znacznie mniejsze. Wszystko jest zależne od Twoich preferencji.
Dobrze, jeżeli masz jakieś pytania dotyczące ubezpieczenia na życie oraz innych ubezpieczeń, zadaj pytanie w komentarzu lub skontaktuj się ze mną poprzez formularz kontaktowy dostępny na marcinszura kropka pl ukośnik kontakt. Jeżeli filmik Ci się podobał, daj lajka, zasubskrybuj oraz kliknij w dzwoneczek, aby pamiętać o nowych treściach. Również zapraszam Cię do mojego poprzedniego materiału, w którym mówiłem, jak zwiększyć swoją skuteczność w życiu i biznesie. Do zobaczenia!